Do przyjęcia teraz uchwałę udzielającą bądź nie udzielającą absolutorium ustępującemu zarządowi. Wniosek komisji rewizyjnej jest, żeby nie udzielić.
Rozważyć.
No nie, nie.
Rozważyć o nieudzieleniu.
No nie.
No nie, no
No i czy udzielić, czy nie udzielić?
nie udzielić.
No tak, no, a nie rozważyć. Wniosek musi być jeden, czy udzielić, czy nie udzielić. No.
Następca głosował.
A w głosowaniu, bo przyjmujemy, głosujemy, bo uchwałę podejmujemy w głosowaniu jawnym większością głosów, po prostu delegaci zdecydują, czy udzielą, czy nie udzielą.
Nie udzielić.
Ale wniosek jest o nieudzielenie absolutorium. I taki wniosek poddaję pod głosowanie, czyli pierwsze głosujemy za nieudzieleniem, drugi będzie za udzieleniem, a trzecie moje pytanie będzie, kto się wstrzymał za głosowanie. I proszę Państwa, każdy głosuje raz za pytaniem przeze mnie podstawionym. I pierwsze, kto jest za nieudzieleniem absolutorium? Proszę o podniesienie mandatu. Wyżej raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem. Dziękuję bardzo. Kto jest za udzieleniem absolutorium? Proszę o podniesienie mandatu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. Dziękuję bardzo. Kto się wstrzymał? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć się wstrzymało. Tych, co wzięli udział w głosowaniu, 12 było za, 7 przeciw i 5 się wstrzymało.
7 było za nieudzieleniem, 12 za udzieleniem.
Czyli zjazd zdecydował o udzieleniu absolutorium ustępującemu zarządowi. Dziękuję bardzo.